Witam Was ponownie. W dniu dzisiejszym zajmiemy się serwisowaniem ekspresu do kawy firmy DeLonghi modelu EC145. Co zrobić, kiedy po pewnym czasie Wasz ekspres przestaje parzyć kawę, nie może napompować wody, zaczyna szwankować, czy też nie spienia mleka. Miałem obie sytuacje. Pierwszy raz po około 3-4 latach musiałem odkamienić ekspres. Staram się używać dobrej wody, więc wcześniej takie problemy nie występowały. Warto wtedy nalać do pojemnika dosyć dużą ilość wody rozcieńczoną w stosunku 1 do 1 z octem i parę razy przepłukać. Spuścić wodę, wlać ją ponownie, oczywiście schłodzoną, do ekspresu i parę razy, żeby ocet przez cały obwód przeszedł. Później oczywiście jeszcze z wodą przepłukać cały układ, aby nie pozostawał ocet w środku, ten smak, aby nie pozostał w elementach, żeby później tego nie było czuć przy parzeniu kawy. I ekspres powinien pracować jak nowy. To jest odkamienianie, taka informacja powinna być również i chyba jest zawarta w instrukcji obsługi. Natomiast raz na jakiś czas, kiedy ekspres przestaje normalnie pracować, warto taką czynność zrobić, ewentualnie profilaktycznie, można również wcześniej. Co zrobić, kiedy nie działa sam spieniacz do mleka? Niedawno miałem taką sytuację. Rozkręciłem cały ekspres niepotrzebnie. Tak naprawdę wystarczyło zdrapać z tego elementu tutaj pod spodem, nie wiem, czy to będzie widać. Z tego elementu tutaj pod spodem wystarczy zdrapać całe zaschnięte mleko. Ja generalnie po każdym zrobieniu kawy również spieniam samą wodą, czyszczę spieniacz, czyli po spienieniu mleka również biorę wodę i oczyszczam w wodzie, spieniając samą wodę dyszę. Natomiast od czasu do czasu trzeba ją również zdrapać z tych pozostałych zastygniętych czy stwardniałych elementów po mleku. Również trzeba te elementy odzdrapać, usunąć z dyszy. I ekspres powinien również działać. Ja nadal cieszę się moim DeLonghi. Myślę, że jest to jak najbardziej fajny ekspres. Wystarczy tylko od czasu do czasu octem przepłukać cały układ parzenia, a tutaj pamiętać o dbaniu oczywiście o dyszę, o zdrapywaniu nadmiaru mleka, jak również najlepiej płukaniu po każdej kawie czy po kilku kawach wodą układu. Dziękuję za uwagę i życzę Wam jak najlepszych kaw z ekspresu DeLonghi EC145.